Kinowteka Diabły, Anioły, Ludzie. Kinowteka zaprasza na autorski happening zielonogórskiego poety Katosa. Widzowie Kinowteki pamiętają jego rolę uzależnionego od heroiny artysty z kultowego filmu Grzegorza Lipca Że życie ma sens. Katos, przez wiele lat związany z filmową formacją Sky Piastowskie, ostatnio założył własną niezależną grupę artystyczną Cut Off. Katos i artyści z nim związani udowadniają, że w kinie wciąż istnieje duży potencjał poetyckości, a metafora miewa siłę sprawczą. Podobny cel przyświecał autorom prezentowanych dzisiaj filmów. Dlatego poprosiliśmy grupę Katosa, aby to właśnie ona oddała klimat dzisiejszej kinowteki i nakręciła zapowiedzi do prezentowanych filmów. Dziś zobaczymy trzy poetyckie impresje. Listy aniołów z ostatniej stacji, ludzki scenopis z domu oraz list szatana z poczekalni. Diabły, anioły i ludzie, czyli dramat uczuć pięknych i złych w filmach niezależnych reżyserów. Zapowiada poeta-performer Jacek Katos-Katarzyński. Kinowteka Diabły, Anioły, Ludzie.